Siemaneczko, ziomale, dzisiaj nagram kolejny odcinek Minecraft z serii Minecraft na pluginach. Jest to już któryś z kolei tam odcinek, który nagrywam po to, żeby wam umilić czas, żebyście sobie mogli czasami oglądać ten odcinek, czasami lajknąć ten odcinek, czasami subnąć ten odcinek i takie tam różne. Więc tak, dzisiaj pomyślimy nad tym, czy będziemy robić kolejkę górską podwodną. Boże, górską podwodną, ażem pieprznął. Podwodną kolejkę, która będzie prowadzić na inną wyspę i na tej innej wyspie będą sklepy, wieśniaki, tam będą, można będzie się z nimi handlować, będzie można i takie różne. To no tak, to najpierw pójdziemy, pokażę wam mój nowy magazyn, który miałem zrobić na odcinku, ale już nie chciałem przedłużać tego, którego teraz nagrywam odcinka, więc zrobiłem go od... Czekajcie, nawet nie wiem, gdzie go zrobiłem. Tam, o tak, tam. Tak, chyba tak, ale nie wiem, to już jest pieprze, to w dupie to mam. Na razie idę wam pokazać to wszystko, co żem zrobił na... Kurde, cały czas tu mi chodzi tak jakby szkielet i nie wiem, gdzie jest. What the fuck? Mam coś w ogóle, nic nie mam. Muszę po coś zaraz iść do eku. Dobra, miesza z tym. Idę i wam teraz pokażę. To jest jak coś nasz port, takie tam zrobiony, taki mały porcik. O, tutaj się wychodzi, tutaj się ma... Tutaj były łódki kiedyś, ale już ich nie ma. Kiedyś. Tutaj sobie zobaczymy. O, skok, ale ściny, ja jebkam. O, ktoś tu jest. O, myślę, że to jest ktoś, a to jest jakiś gość. Gościu, czyli zombiaczek. Pokażę wam budowlę Cebiego. Oczywiście Cebi to wszystko robi. On jest takim jakby artystą tego wszystkiego. On tak zajmuje się tymi budowlami i w ogóle tego. I tutaj jeszcze nie byłem. Lol, fajnie tu ma. O, jak fajnie. Dobra, miesza z tym. I teraz to idziemy do tego punktu. O, fuck! Ściny! O, tam ktoś jest. Idę do nich. Albo nie, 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 gówno, zajmę się odcinkiem. Morda. Tak, to będzie, ale mi nie renderuje, kurde. O, akurat to zobaczcie, o. Tak, Boże, nie będę pokazywać, dobra. Tutaj stąd będzie się gdzieś, o, tutaj będzie się zatrzymywało i tutaj się będzie w dół schodziło tam, o, tak tam w dół. I tam będzie się jechało aż tam, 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 gdzieś tam, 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 za to tam, tam daleko. I tam będzie, no takie jak mówię, taka wioska, o, takie ujęcie mogę powiedzieć, wioska taka. I I to będzie, tą wioskę zrobimy w następnym odcinku. Może jak będę robić live'a, to zrobię tą wioskę i w ogóle i no. I se polepszę ramy, bo jutro do mnie ma przyjść taki kolega Mati Play Games i on akurat gra tutaj na tym serwie, właśnie do niego pójdę. Raczej do nich. O fuck, ściny! I ten, i mu tam siema powiem. <laughs> Na filmiku jest. Nas jest teraz 4 na serwie. Ło, ale chata, kozak. Piękna, niezła. Dobrze, dobrze buduje. Więc ha. Wszędzie są te wieśniaki i tak, ha. Ło. Napiszę im siema. Napiszę im, jesteście na odcinku. Dobra, to nic, no to taką chatkę tutaj, taką sobie, tak. O, tam jest coś też. Idę to zobaczyć. I popatrzymy na te domki. I na tym będzie z nami nagrywał Mary Coxu, mój brat, więc jakbyście mogli, to go dodajcie do hitelisty. Jezu, no okej. No jak trzeba dodać, to trzeba, no nie? Ok. No ciekawe, czy to domek jest... Wow, nieźle. Skąd ma złotą zbroję końską? Lol. No, ściny mojego neta są proepickie. Dochodzi do 2 FPS-ów. Ludzie, to jest tragedia. Tak delikatnie mówiąc. Ale dobra. No nic, no co mi zostaje? Poklepać się z ziomkami moimi. Idziemy na homa. Ściny teraz będą, bo się renderinguje świateł. Dziękuję. Idziemy na górę. Tak po parę rzeczy, które są nam potrzebne bardzo, bardzo, bardzo. Do bitki, gdzie... Nie. O, pytę. Czasami mnie nie zabiło coś? Bo coś tak nie kojarzę trochę, co ja robiłem. Że ja nie mam mój...
O, ja pierdzielę. No dobra, kij z tym. Zrobię sobie złotą... Co mam? To mam diaksowe złote buty, jak mi się uda, i hełm. Jak się uda hełm, na stówę się uda i buty też. Hełm złoty i buty. Jep, jep. Jep, jep. I buty, okej. No to już mam, to sobie teraz ubiorę. Okej, <laughs> ale żałośnie wyglądam. Dobra, dam sobie to tu i... Co ja miałem robić? A dobra, kij z tym, biorę po prostu, już wziąłem mieczyk, idę na... Już tu nic nie mam. Dobra, w dupie to mam, prześpię się i idę. Aha, nie mogę się przespać, bo nie jestem sam na serwie, super. Dobra, idziemy, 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 idziemy i no, jak spotkamy jakiegoś potworka, to go sklepiemy. <laughs> No to teraz gdzie tu jest potworek jakiś? O, widzę, że sobie go zarąbał jakiś potworek, ale ja tu, chłopie, zrobię double killa i jumpa i w ogóle jakiegoś kozaka. What the fuck? Co to jest? Dobra, nie ogarniam. Idę sobie na zombiaczki albo na coś lepszego, bo mam małe kaczki. To ja dzisiaj wchodzę na bicik, mam małe kici kici, umiem sobie śpiewać, także nie umiem, ale umiem. Widzę tam kogoś. Jest dobrze, jest dobrze. Proszę państwa, idzie na solówę, sola, sola, sola. Sola, fasola, sola. O, idzie Kripciu, jeszcze jeden ziomuś, ale kochany. Jeb! Nie wybuchnął, no, proza koksu, proza koksu, pro, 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 pro. Puf. A, nie wybuchnął. Dobry jest, dobry. Co to kur a pip jest? Coś mnie goni, plecy chyba ty, o je. Mam tu parę kaksów i będę uciekać przed Shikaksem. Co ja śpiewam? What the fuck, plecy! O. Dobre, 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 panie, dobre. No, jeszcze lać zaczęło. Sorry, ale... Kośnik OME. Jeszcze muszę sobie wyłączyć te dźwięki z Minecrafta, bo mnie to rozwala. No. Od razu lepiej. What the fuck? Błagam nie! No jaki frajer znowu! Co za pedał! Dobra, już się z wami żegnam, ziomaczki. Klikajcie suba, lajka i komentarz piszcie. Proszę was o dobre komentarze, więcej lajków, więcej subów i czemu tam koń chodzi. Dobra, mniejsza o to. Żegnam się z wami w tym odcinku. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie!